Gdy Twoje dziecko ma obniżoną odporność i ciągle choruje, możesz zrobić dwie rzeczy. Pierwsza. W dalszym ciągu karmić je parówkami i bez względu na to, czy to lubi, czy nie, i chodzić z nim po lekarzach i podawać co chwilę antybiotyki. Druga rzecz. Możesz wreszcie wziąć zdrowie swojego dziecka we własne ręce i kupić książkę Jak zdrowo odżywiać dzieci, bo zdrowie Twojego dziecka zaczyna się właśnie od zdrowych jelit. Książka Jak zdrowo odżywiać dzieci w przystępny sposób podaje najnowsze badania i teorie na temat zdrowego odżywiania, często rozprawiając się z powszechnymi mitami. Dowiesz się z niej, jak w prosty sposób zmienić dietę dziecka na zdrowszą. Poznasz naturalne sposoby na powszechne dziecięce dolegliwości oraz znajdziesz ponad 50 przepisów na potrawy dla dzieci, bez nabiału, bez mięsa i bez glutenu. Zdrowe i pyszne, przetestowane na dwójce moich dzieci. Jak choćby ten pyszny, zielony szejk na śniadanie, pełen witamin, antyoksydantów i wapnia. Czy naprawdę będziesz się jeszcze nad czymś zastanawiać? Wybór moim zdaniem jest bardzo prosty, a książka Jak zdrowo odżywiać dzieci naprawdę pomoże Ci w wybraniu tej zdrowej drogi dla swojego dziecka.